Cześć.
Cześć.
Poznałem Weronikę. Tak?
Cześć. Tak.
Cześć. To będzie taki wywiad egzystencjonalny.
Spoko.
Czy już rozpoznajesz, kim jesteś i czym jest to wszystko? Tutaj ten cały Matrix, ci ludzie, ten świat, te różne zasady.
Wiesz co, myślę, że mam akurat taki trochę dziwny moment w życiu, bo jestem właśnie po zakończeniu szkoły średniej, więc to jest taki moment, że człowiek wkracza ten okres dorosłości i się zastanawia, jaką rolę pełni w tym świecie i co dalej, więc myślę, że takie dobre pytanie na ten czas właśnie, czy się rozumie, co się otacza i tak, co się dzieje właśnie.
No. Aha.
Ale myślę, że to taki dopiero początek tej drogi, że jeszcze trochę czasu potrzeba na zrozumienie tego wszystkiego. Bo
Bo tak teraz widzę, na przykład masz głęboko osadzone w oczy, tak jakbyś się trochę dystansujesz do świata, trochę tak jakby jesteś w swojej jeszcze jaskini. I tak czuć, że masz pewnie ciekawych rodziców, babcie, wiesz, nakładli do głowy to, co mogli. I teraz tym wszystkim próbujesz mierzyć się ze światem, nie? Z tym wszystkim.
tak, można powiedzieć, że tak jest.
A jak jest z tą rolą taką, którą już widzisz dla siebie? Bo pewnie już masz pewnie jedną, dwa, trzy, pewnie takie potencjalne tożsamości, które mogą ci dać chleb.
No, znaczy myślę, że dla mnie na razie priorytetem jest na pewno być dobrą przyjaciółką i się spełniać w tym, co czuję, że jest takim jakimś moim powołaniem, czyli jakieś rzeczy powiązane ze sztuką, bo jestem po szkole artystycznej, ale też lubię być, powiedzmy, zarządcą, liderem jakichś przedsięwzięć, więc jeśli bym wybierała jakieś teraz studia, no co będzie już lada moment tak naprawdę, to chciałabym iść w kierunki, które no najlepiej jakby łączyły obie te dziedziny, tak, że jednocześnie mogłabym mieć coś swojego i się wykazywać kreatywnie.
Mhm.
Ale to jest tak szerokie pole do działania, że określić to jednym słowem czy jednym zawodem byłoby naprawdę ciężko.
Mhm. Dobra, a do czego już doszłaś w tym momencie? Takie najgłębsze doświadczenie twoje egzystencjalne. Miałeś już jakiś taki przebłysk świadomości, kim jesteś, czym jest cały świat?
Nie, to chyba jeszcze nie. Wszystko na razie było tak, wiesz, że ktoś mi dawał jakieś rady, jakieś zadania i to było wykonywane, ktoś narzucał ten plan, a teraz to no przede mną dopiero te momenty.
Aha. Dobra. To co, życzę ci powodzenia w takim razie.
To dziękuję bardzo.